Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Żółwi Ninja. Ja jestem PoterN. Ostatnio zakończyliśmy parę misji, więc czas zrobić kolejne. Okej, dawaj na sam start. Kontynuujemy grę. Jep, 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 jep. Okej. O właśnie, tu skończyliśmy. I czy to mamy zaliczone? Mamy. Czas na to, albo pójdziemy do stadion. Tu. Tutaj tournament. Ha. Hmm. And hmm. Dobra. Zrobimy to. Zobaczymy. O kurde, dobra, więc co to jest? Dobra, wiemy. Czekajcie, bo muszę sobie przypomnieć te wszystkie chwyty. To było to. Na G nic, na A się broniło. Tu się pizga najlepiej. Na A jest to. Na shift zmiana. Coś tu jeszcze to. Dobra. Popierdolę cię. W lecie. Yy, what? Fuck the logic. Ło. Dobra. Fuck. Co? What the fuck, man? Dobra, idzie tędy przejść bokiem. Powiedz mi, że tu też muszę. Jezus. Dobra. <gasps> Shit. Tak nie działa. Jakby to zrobić? Wiem jak tak. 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 Aha, już mogę teraz, dobra. Okej. To było tak. Na E było to, na R to. Patrz, mamy jebany pre... pterodaktyl, kurwa, gówna. Ole ci zajebie. Gin, śmietniku. No gin, śmieciu mały.
Chodź tu, chodź. Gdzie ty jesteś? No nie chcę go to przeciąć. Dobra, was zabiję. Okej, alright, motherfucker. Nie ma tu nic, nie mamy. Okej, pizgamy dalej. Dawaj, co tam masz? O, napój. Energetyk. Czekaj, co to było? To się kiedyś rozwalało. Fuck, dobra, już nie. O, diament. Czekaj, może idzie na wyskoku jakoś się bić. Po prostu ja nie wiem. Dobra, tego nie niszczymy. To chyba można. Z tego, no tak, da się. Chyba. To też trzeba rozwalić, bo nie przejdziemy raczej. Kiedyś się w tą gierkę szpilało, więc się pamięta. Piść, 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 piść. O kurde, ale to jest twarde. Jest twardsze niż te pieprzone roboty małe. Ale mnie ten nietoperz wkurza. Odwróć mi kamerę. O, dobre. Piść, piść. Jeden diament. Powiedz, że tylko strzałki. Jeszcze tu nic nie widzę. Widzę. Czekaj, na którym to się strzelał? Na R. O. Żyje i tak. I mnie pluje gówno. Gunwo jedno, no. Zapomniał. O Boże, Boże, jedzie to wolno, ale jakoś dojedziemy. Z pewnością. Pierdolone roś-, rośliny, a ci zajebie. Szmato. Aha, ja z tego wylecieć nie mogę niestety. Jak, no to jak teraz się mam dostać? Sarkofag. Fucking. O, trzeba tak długo czekać. Good Chapman. Dobra. Aha, bo to na jeden raz pamiętam, to się rozwala. Aha, obniża się, no.
O nie. Dobra, ale w sumie tędy dojdę. Zajebię w to, nie. Co teraz? Chwila. O, to skoczyłem. Jest. Nie wiem, po co to miałem w sumie załączyć. Nie mam bladego pojęcia. Tu nic nie ma? Nie ma. Mamy... A, tu jest. Diament. What the fuck? To no teraz... Miałem właściwie chyba co odcinek robić kogoś innego, z tego co pamiętam. Ciebie nie mogę, ciebie. Weź no ich. Pierdolnij z patyka. Dobra, jednak ty też nie możesz. Spierdalam z tym. Mogę? Nie mogę. Jest, udało się. Co to jest? Przecież ja tego nigdy nie rozwalę. Jeszcze to mnie pluje, no. Aha, teraz mam to, że odwrócone mam bieguny. O. Bieguny też to powiedziałem. Dup mnie w sieć. Zajebię im. Że ich w życiu nie pokonam. Czym ich to mogę pokonać? Tym? Nie, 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 nie. Nie plujcie mnie tylko. A jednak. O! O, o! Że... No, bo, bo ja im zajebię, nie. Ja w takiej grze, kurde, przegrałem. Co? Fucking. Nie przeszłem tego. Co to jest? Czekaj. Bonus materials.
No i co z tym? Mogę coś z tym zrobić, czy co? Iu. Dobra, spoko, je. Yeah. A, czyli ja po prostu tam mogę odświeżyć sobie jakieś pamięci czy coś. Więc spoko całkiem. Dobrze, cofnijmy to. I po prostu wyjdziemy, weźmiemy inną rundę jak na razie. E, exit. Czyżby to? Tak. Tam to weźmiemy, no. Ta je. O, tego też nie lubię, dobra. Bierzemy Leonardo da Vinci. Oho, oni strzelają, zapomniałem. I paraliż w chuj. Czekaj, tam coś jest. Fuck. Czekaj no, czekaj no. Nie wiem, jak tych u góry się zabijało. Kim zajebie. Jest jeden. Drugi. Gin, śmieciu. Co się bronisz, cioto? Ciebie też trzeba rozwalić. Ej, nim się zajebiście bije. Uwaga, będzie boom. Dawaj, dawaj. Pizgamy jeszcze go. Tą rundkę przejdę. I zakończymy odcinek. Nie ma sensu robić takich długich. Tak przynajmniej nagram kilka z serii tego. I będzie maśnie, nie? Znaczy kilka odcinków z tej serii ogólnie. O to mi chodzi. Źle powiedziałem. Daj nosem jakiegoś czerniaka. O! A, jak on pizgnie koło mnie, to nic się nie dzieje, widzę. Nie wiem, co się stanie. A, dobra, już wiem. Pizgnij go. Stanie się coś? Jest znak. Fuck. Nie pamiętam, jak tą rundę się przechodziło. O, atak mam zwiększony.
Nie tak, czekaj. Wait for me. Co jest? Tamtędy? Przecież którędyś muszę tu wchodzić. Taki chuj. I dwa cycki obok. Fuck. No nie, nie. Wo fucking. Ale macie gówniaki tak wpierdol teraz, nie? Patrz. Sobie kurwa Muay Thai, kurwa z dupy daj. Nie ma już kurde innych klawiszy. Really? Sam się zamroziłem, jestem debil. O, siema. Gińcie śmiecie. Czekaj, no czekaj. Jednak trafił jeszcze. U góry gdzieś jest. To jak ja tam mam wchodzić? Musi być jakiś sposób przecież, żeby tam wejść. Aha. Czekaj no. Tam dalej jest? Ty szmato, nie? Głupia, niewdzięczna pizdo. Tu musi gdzieś być wejście. Czekaj, idzie na to wejść? Czemu na to nie chcesz wskoczyć? Pędzlu. O, jest. Czekaj. Czekaj no, czekaj no. Kurde. Kurde bele. No skokaj ty pajacu pędzlu. Zasrany no. Trzeba tutaj, o tak. Pięknie.
<clears throat> Dosłownie nie. O, dobra, pieprzę was. Na mordę. Możecie mi naszczać, szmaty. Pizgaj tam. Przeszedłem, no. Maśnie. Dawaj sam na to. Pięknie. Diamenty zdobyłem. Kto teraz był najlepszy? Donatello. Leonardo teraz nie brał akcji M V P. No nic, dzięki wszystkim za obejrzenie odcinka. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał. Motywacja jest, gra fajna jest, bajka oczywiście też była jeszcze lepsza niż gra. Ale nic, jeśli gra się podoba, to zostaw łapkę w górę. I pozdrawiam, na razie, cześć.